Bez kamerki chcę. Dzień dobry, cześć, witajcie w naszym nowym odcinku na kanale
Siema! Witajcie! Znowu ja i...
Kuba. My dzisiaj będziemy we dwójkę nagrywać, żebyśmy mieli we dwójkę filmiki. Dzisiaj gramy w Minecraft, nie?
Tak, gramy w Minecraft.
Razem gramy. Karolina, na twoim serwerze?
Nie, na twoim stwórz nowy.
Okej.
Bo już przecież nam się ten stary usunął.
No tak. I będziemy grać survival.
Mogę zrobić kopię tego serwera.
No tak, ale i tak by się usunął. Będziemy robić ten. Wszystko na survivalu. Żadnego kreatywa, nic. Nic, a nic. Tylko sam survival. Bo jak tam graliśmy, to ja uznałem kreatywa i wtedy to by była zepsuta gra. Nie? Ech.
Ale chociaż wyglądało ładnie.
No. Było wszystko ładnie. Wszystko na survivalu. Nic za nic nie będzie na kreatywnym. Albo jakbyśmy mieli coś tam zbudować, to na kreatywnym. Ale tak to nic z kreatywnego nie bierzemy. Tylko budujemy. Co nie?
Właśnie, no.
Dołączy już Karolina. Widzowie. Mamy jeszcze czas.
No wiem. Już nagrywam minutę.
Ja minuty i 32 sekundy.
Jest tu mam zamazane coś.
Co?
Nie wiem, mam w oczach zamazane.
A, bo to tak się chyba dzieje.
Od lampy.
Tak? Generator Volt. Generator. A pamiętasz, jak nasz ten Herobrine złapał?
No.
Herobrine, który mówi po angielsku. A ja nie znam tak dobrze angielskiego.
Ja za chwilę przyjdę, nie?
Dobra.
Więc mnie na razie nie ma i za chwilę będę.
Dobra. O. Karolina już sobie dołączyła. <laughs> Tak mnie kusi coś zrobić. Dobra, zrobię coś. Mówię, musimy się załadować. Widzowie. My razem. Co tu? Kurde, Herobrine!
Kati!
To już.
Ja idę po Kati!
Okej. Okay. No i widzowie. O. Generator volts, volts, volt, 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 volt. Generator volts, volt, volt. O, jest.
Gdzie ja się... Co? Gdzie nas zrespiło? Karolina, wiesz, gdzie nas zrespiło?
Gdzie?
W dziurce.
Za chwilę. Wyłączył mi się telefon.
Nie.
Okej.
Patrz, gdzie się zrespiliśmy. W dziurze. Dobra, o tu mamy skrzynię i od razu wioska na starcie.
O. Ej. O.
Ja biorę siekierę.
Ja biorę drewno.
To ja sobie biorę ten. Weź sobie chlebki i jabłka.
O. Ale fajnie jest, można nagrywać razem.
No tak. Tylko ja nie umiem ten włączyć na YouTube'a.
Biorę patyki.
Dobra.
To i to.
Ja idę zabić golema. Ja idę zabić golema. Bidę.
A ja zrobię deseczki.
Okej, ja idę zabić golema.
Dużo desek. 20 desek i 8.
Okej.
Bo są różne.
No. Czyli 28 mamy.
Dobra, gdzie?
Ja idę zabić golema.
Co to jest?
Co? Gdzie? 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 Gdzie?
No koło tam, koło mnie.
Co? Co jest? I to jaki duży!
No mam...
Jo!
Ile potrzebne do zbudowania portalu całego?
10.
A ja mam 2.
A tu zombie. Weź wykop ten. Weź wykop ten. Coś. Weź wykop.
Chody.
No weź. Bo ja nie mam kajlopy. Daj mi jeden ten. Jeden kobl. Daj. Albo dirt.
Masz kobla.
Ja jeden potrzebuję.
No jeden. Ja mam oczywiście jeden.
O, to dzięki, bo akurat idę zabić golema, żebyśmy mieli 5 żelaza, bo ja mam takiego farta, nie? Mamy 3 tylko. O, i ty masz budki, nie? I ciebie nie zabiją pigliny. Będziesz mogła handlować z nimi, z złotem. Jakby... Ja idę zabić Gulima. Gulim? Ja idę zabić golema.
No, wiesz, że to się cały czas nagrywa. 5 minut już nagrywamy.
Ja też. Jo.
Dobra, idziemy do wioski.
Widzimy.
Są jakieś pola w ogóle?
Nie wiem.
Są.
Są? O.
Chyba.
Jezu, jakie mam ściny. Może tego nie widać na nagraniach, ale naprawdę.
Ale widać naprawdę, no. O, są pola.
No ściny. No, a ja mam go...
Dobra, to ja zbiorę jedno to pole i zasieję.
Dobra. Ja sobie wezmę jeszcze jednego derta.
Jeju. No co jest z tym czymś? Idę zabić golema.
O, patrz! Wieśniak już sadzi.
O. To możesz mu okraść.
Sam siadę. A co on sadzi?
To jesteśmy na normalu?
On sadzi marchewki, dobra.
A.
To będziemy mogli sobie nawet nasiona możemy zbierać.
Tak.
No.
Pato.
Patrz, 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 patrz.
Aha, ale to nie będzie miał nieskończoność tego, nie?
Patrz, patrz, patrz. I marchewka mi wyleciała.
Zobaczę, czy ten. Dobra, mamy normal. Będziemy mogli go zabić.
Dobra, ja mam deski, mogę ja?
Ale ja wiem jak. Ja wiem jak. Ja wiem. Ja zrobię to speedrunnersko. Speedrunner.
Już poleciał mi, no.
Dobra, ja go zabiję.
Zniszczysz.
Czekaj. Teraz idę go zabić, nie?
Dobra. Zabić jedną krowę.
Nie wiem, jak chcesz.
A jesteś głodny? Bo ja nie.
Ja... Nie. Golemito, ja ciebie chyba hitnęłem. Jak mi zrobisz jumpscare'a, to ja cię zabiję.
Chodź tu, villager.
O kurde. O kurde.
Co, golem cię goni?
Nie! Nie tu! Najgorsze miejsce!
Nie bój się, przecież on, golem nie jest taki głupi, żeby wskoczyć do dziury.
Jest głupi. Ała! Nie, zabije mnie. Zabije mnie pająk. Zabije mnie pająk. Pająk mnie zabije. Dobra, nie mam kobla, nie mam...
Widzę.
A ja nie mam nic. Trzeba go zabić.
Siema.
Nie.
Ja zbieram kwiatuszki.
Dobra, ja muszę szybko go zabić, bo mnie za chwilę ukatrupi. Dobra. O. Dobra. Ej, on się zablokował.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Golem się zablokował, ale głupek.
Gdzie?
No tutaj się zablokował. Głupek. Głupek.
Masz.
Dobra, ja nie chcę, bo on mnie goni.
Weź kwiatki.
Dobra.
Ja pomogę z nim.
O, ja chcę go zabić jakoś speedra. A.
Przecież on biegnie, to bijemy. Bijemy?
O fuck. Nie! Umarłem!
A, nie! Też umarłam.
O kurde. Będzie ciężko z nim. Dobra. Teraz mam 9 minut nagrywek. A ty?
Ja też.
Dobra.
9 i 14.
A ja 24 już.
Czyli szybciej zacząłeś.
Sekundy. No tak. Bo ja też nie mam tego odliczania. Bo sobie ustawiłem. Mam 3 dirta i go zabiję. Też przeszkadzają te lagi.
No wiem, a ja za chwilę przyjdę.
Okej. A wiesz, że ty możesz...
Patrz, nawet doszedł mamy przez poduchę.
No. A wiesz, że można też robić cięcia?
No wiem. To była twoja misja.
Why? Tata sobie gra w grę. Nie. Gdzie ten głupek jest? Golemit.
Statek?
Gdzie tam ten gościu jest? Why, jakie lagi. No już nie mogę tak siedzieć. O wiele lepiej. O, tak. Jest. No, trzy tanki. Gdzie my w ogóle umarliśmy?
Tam, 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 tam.
<laughs> O nie! No wiem.
Wiesz, jak robię? No to zrób mi cięcie. Thank you.
Ja dalej nagrywam.
Tak. To powiedz, że ja zrobiłam cięcie, nie?
Mhm.
Mama przyszła całego.
Ej, no zgubiliśmy itemy.
Dobra. Na trzy. Raz, dwa,
Jest.
trzy. Dzień dobry.
Jesteśmy
Jesteśmy już, ale już.
po przecinku, ale i tak już skończymy nagrywki.
Więc pa pa.
No. Do widzenia, cześć, papa.